Witam serdecznie. Środa, dwunastego września, analiza F W I G dwadzieścia przed sesją. Na wykresie M piętnaście widzimy, jak pochodna realizuje impuls wzrostowy w ramach fali trzeciej, poruszając się wewnątrz kanału równoległego zaznaczonego na zielono. We wczorajszej analizie wspominałem o zależnościach czasowych dla fali czwartej względem fali drugiej. Na wykresie widać dokładnie, jak niemalże w punkt fala czwarta zrealizowała dwieście siedemdziesiąt procent czasu trwania fali drugiej. Natomiast zakładaliśmy, że będzie ona troszeczkę dłuższa, że osiągnie co najmniej trzydzieści osiem i dwie dziesiąte zniesienia fali trzeciej. No ale jak można się było spodziewać, dolne ograniczenie kanału zadziałało i fala czwarta zakończyła się na poziomie dwa trzysta siedemnaście. Obecnie trwa fala piąta, która może już się kończyć lub zbliżać do końca, ale o tym za chwilkę. Chciałbym najpierw pokazać, pomniejszymy troszeczkę wideo, najpierw pokazać na widoku bardziej ogólnym w zależności, ponieważ to jest cała nasza fala trzecia w oznaczeniu białym, więc jeżeli odłożymy długość czasu, długość trwania względem ceny fali pierwszej, to widzimy, że sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych zasięgu to dwa trzysta czterdzieści dziewięć. Poziom ten został już osiągnięty, w związku z czym fala trzecia uznawana za rozszerzoną może już zbliżać się do końca. Wracamy do naszego widoku i odkładając wielkość fali pierwszej Widzimy, że fala trzecia w fali trzeciej trwała ponad dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych zasięgu. Osiągnęła w zasadzie, nie trwała. A zatem, zgodnie z założeniami teorii fal Elliotta, fala piąta w tej fali trzeciej powinna osiągnąć sto procent fali pierwszej, czyli dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć, ten poziom już został pokonany, lub sto sześćdziesiąt jeden, a więc dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery, i w tym miejscu oczekiwalibyśmy końca fali piątej. W fali trzeciej oczywiście. Jeżeli poziom ten się sprawdzi i zostanie osiągnięty, wówczas będzie można spodziewać się fali czwartej, która gdyby te poziomy się sprawdziły, mogłaby osiągnąć poziom dwa tysiące trzysta dziewiętnaście. Może od razu zaznaczymy ją troszeczkę inaczej. Mogłaby ona wyglądać wówczas w ten sposób. Oczywiście co do wielkości fali czwartej jest to tylko założenie. Jeżeli fala trzecia zakończy się w spodziewanym miejscu, będziemy próbować dokładnie oznaczyć, jak będzie wyglądać i przebiegać ta fala trzecia. Dziękuję, życzę udanych zagrań i po więcej analiz zapraszam na forex by tax kropka net.